Dzień dobry Państwu, przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych i powiem, że choć to spotkanie towarzyskie, to jestem przekonany, że emocje gwarantowane.
A to spotkanie będą komentować Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dla części piłkarzy to test i doskonała szansa na zapewnienie sobie częstszych występów w kadrze.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Wyjdą na boisko w ustawieniu cztery pięć jeden z bocznymi pomocnikami wspomagającymi środkowego napastnika. A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Zagrają dzisiaj w ustawieniu pięć trzy dwa z trzema pomocnikami grającymi w linii za duetem napastników. No to jest widowisko rarytas, na długo zapadnie w pamięć, bo przed nami pojedynek Roberta Lewandowskiego grającego przeciwko Garethowi Bale'owi. Czego możemy oczekiwać po ich występie?
A więc Robert Lewandowski jest fantastycznym rozgrywającym. Lubi wymieniać mnóstwo podań. Czasem wiele jego zagrań wydaje się bezcelowych. Ot tak, podanie dla podania, ale on zawsze czeka na tę właściwą chwilę, żeby podać odważniej, ruszyć z akcją. Natomiast Gareth Bale jest niezwykle szybkim piłkarzem. Mało kto jest w stanie go dogonić. Nie tylko z przeciwników, ale nawet czasem i koledzy z drużyny mają problem z nadążaniem za nim. Sądzę, że przed nami solidna dawka futbolu na najwyższym światowym poziomie.
Ramsey. Gra będzie wznawiana od bramki.
Grzegorz Krychowiak. Grosicki. Błaszczykowski. Piszczek. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Ramsey. To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. Taylor. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Williams. On obchodzi dzisiaj urodziny. Joe Allen. Gareth Bale. Grzegorz Krychowiak. Lewandowski. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Michał Pazdan. Łukasz Piszczek. Milik. Grosicki. Blisko pole karne. Szansa! Gdyby dokładniej uderzył. Jakub Błaszczykowski. Milik. Krychowiak! Świetnie interweniuje. Davies. Oddalają grę od strefy obronnej. Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny. Oddaje strzał. Nie ma gola. Piłka poza linią boczną. Rzut z autu. Ramsey.
Błaszczykowski. No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. Krychowiak! Ależ wspaniale! No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Pięknie, piętą, dokładnie do kolegi. Ramsey. Milik. Robert Lewandowski. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki. Piękna interwencja. I będzie rzut rożny dla Polski. Zobaczmy to w powtórce. Świetny strzał z rzutu wolnego, ale bramkarz nie dał się zaskoczyć. No, brawa dla bramkarza. Doskonale zachował się w tej sytuacji. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Joe Allen. Taylor. Podanie w pole karne.
Gareth Bale. No, może być groźnie. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Ramsey. Jest dośrodkowanie. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Williams. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Kamil Grosicki. I piłka w rękach bramkarza. Taylor. Joe Allen. Gareth Bale. Grzegorz Krychowiak. Już koniec pierwszej połowy tego sparingu i niestety nie obejrzeliśmy ani jednej bramki.
Bardzo taktycznie rozgrywane spotkanie. Niestety nadmiar ostrożności nie przekłada się na ciekawe widowisko.
Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie. Mamy wciąż remis. Zapraszam na drugą połowę. Gareth Bale. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Pazdan.
Łukasz Piszczek. Zieliński. Jędrzejczyk. Grosicki. Jest szansa! Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Jak spisywał się w pierwszych czterdziestu pięciu minutach Robert Lewandowski?
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
Aj, teraz strata! Lewandowski. Grosicki. No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki. No, będzie zmiana. No, dobrze teraz podskoczyli w murze, zablokowali piłkę. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Jędrzejczyk. Grosicki. Mają teraz okazję. Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę. No, strzela! Świetny odbiór. Piszczek. Grosicki. Dobrze teraz interweniuje obrona, oddalając niebezpieczeństwo. Łukasz Piszczek. Piszczek! No i powstrzymał akcję. Strzela! Mamy bramkę, proszę państwa! Grał jak w transie, aż nie wierzę, że pierwszy raz skapitulował.
Rzeczywiście jest w wielkiej formie, ale nie miał wsparcia obrońców.
No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu. Joe Allen. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Dograł w pole karne. Piękna interwencja. I walczyli rzut rożny.
Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Robert Lewandowski. Interesująco zapowiada się ta akcja. Robert Lewandowski świetnie interweniuje. Davis. Ramsey. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Zablokowane to dośrodkowanie w ostatniej chwili. Ledley. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Ledley! No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia. Taylor. Czekamy na dośrodkowanie. Oddaje strzał, a jednak słupek! Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Będzie zmiana w polskiej reprezentacji. Gareth Bale. Posyła w pole karne. Ale zmarnował doskonałą szansę.
Pudło i wciąż przegrywają.
Zieliński. Taylor. Lewandowski. Bartosz Kapustka. O to chodziło! No, zażegnali niebezpieczeństwo. Out. Piłka dla Polaków. Artur Jędrzejczyk. Bartosz Kapustka. Stępiński. No i popędzili mu z pomocą. Czy Lewandowski dojdzie do tego długiego podania? Uderzenie w stronę bramki. Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków.
No, strzał główką, obroniony, pewna interwencja.
Powinni szukać innych sposobów. Takimi uderzeniami golkipera nie pokonają.
Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Robert Lewandowski ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Gareth Bale. No, już blisko pole karne. Taylor. Ledley! Znakomity wolej, ależ wspaniale.
Bramkarz kolejny raz dobrze ustawiony i wciąż zachowuje czyste konto.
Zaraz, za moment wykonają rzut rożny. Do końca już niewiele. To może być decydujący moment. Kapitalna wrzutka! Wysokie podanie do Roberta Lewandowskiego. Wayne Hennessy. Taylor. Cudownie dograł. Bramka nie, słupek. Wyrównania do końca już niewiele. Nie poddali się, nie złożyli broni i doprowadzili do remisu. Pytanie, czy pójdą za ciosem.
Szale się wyrównały, czekają nas krótkie minuty niesamowitych emocji. Ależ dramaturgia, walczyli do końca i w pełni zasłużyli sobie na tę wyrównującą bramkę.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. Stępiński. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Polacy atakują. Stępiński. Jest okazja! No to wielki cios dla niedoszłego strzelca i jego drużyny. Ta bramka mogłaby zaważyć na przebiegu całego spotkania.
Tak, niewiele brakowało, ten strzał naprawdę był minimalnie niecelny.
Ledley. Po dziewięćdziesięciu minutach chyba zżera go trema. Ale znakomity gol! Nie ma gola! Rewelacyjnie bramkarz!
Ależ to zrobił! Strzelec będzie sobie teraz pluć w brodę!
A, pięknie! Bezbłędnie! Tak, udana obrona, nie ma bramki!
Niektórym się czasem wydaje, że wykonanie karnego to tylko formalność, ale jak widzimy, bramkarz też ma coś do powiedzenia.
Piłka w siatce! Skutecznie z jedenastu metrów.
Nie myli się w takich sytuacjach.
No, niewiele brakowało, ale jednak piłka wpada do środka.
A to nie zawsze się udaje.
No, nie wygląda zbyt pewnie. I mamy bramkę! Ależ presja, ależ obciążenie, jeśli spudłuje, jego zespół zejdzie z boiska pokonany. Broni ten strzał, to koniec!
Fantastyczna interwencja! Ta obrona zapewnia im zwycięstwo!